No, mamy godzinę, którą? O, przełączymy. 5:30. 5:30. No i kochani, tu mamy kotki. Mamy Szramka. Mamy bambusie. Mamy mamuśkę. A tu mamy Zenka. Liska. Lisek Zenek. Przyszedł na jedzonko. No. A tam kilogram wędliny wyłożonej ze świąt. Także Zenek najadł się. No. O, tak się najadł. Zobaczcie, kochani, że aż usiadł. No. Oj, ma wyżerkę tam, kurczę, ma wyżerkę teraz. Całym pyskiem wcina. Tyle mięcha. A wcześniej miał tutaj kilogram kości, chyba więcej nawet. O, proszę. Jak wędlinę wyciąga. O. Wziął i co? I gdzie poleci z tym? Do lasu? A, poleciał. Poleciał. Komu tam zaniesie? Młode ma? Proszę. Jak powyciągał z miski wędlinę. Była miska wędliny. Proszę. No jedźcie, kicie. Jedźcie. Bo Zenek się najadł. O, ile mamy? 1, 2, 3, 4. Bambusia piąta. Bambusia piąta. No.
No jedźcie kitki. Świąteczne. Poświęcone. No, Zenek poleciał do lasu. Się najadł. Proszę. Tego nawet nie przewidział Zenek, że jedzenia będzie full wypas, że się naje. Tak się naje, że resztę to już wyniesie gdzieś tam i schowa na później. No. No to by było tyle, kochani. Kociarze całego świata, łączcie się.